Cześć, witajcie, to Michu20, to jest kolejny odcinek z serii Robocraft. Także troszkę się boję, a startuję z bitwy, żeby nie czekać. Troszkę się boję, bo właśnie dodali o to. Laser kanony, ktoś tam jest. Kurde, boję się tam podjechać. Fucking! <laughs> Trzeba w dwójkę tam jechać. Przeciwko niemu. Z tego, co patrzyłem na forum, to one nie są jakieś ultra mocne. Tylko po prostu to, że mają wielki zasięg. Ale czemu ja jestem tak? Lol. Też sobie kupimy. Czekaj. Ja jestem za daleko kogoś, żeby trafiać? Czy nie? No ja już kurde. Nie no, ty trafiam go, to... Co jest? Nie trafiam go. Lol, widzicie? Tak... Jak ruszam kamerą, to się nie rozwala. Lol, co zrobili? W ogóle jakoś tak krzywo jest. Nie. Tam jest gość najbliższy, ale ma plasma kanony, także nie, nie, nie. Jedziemy na bazę, ja to walę. No. Cały team jedzie na bazę. Mi to odpowiada. A, tutaj mam zamontowany silniczek, tam w tyle. Silniczek, ale to tylko ze względu na to, żeby się lepiej prowadziło na planecie lodowej. Trzeba sobie kupić. O, gościu ma same laser kanony. Taka technika się nie opłaca. Najlepiej mieć tak, takie jakby dla mnie, bo ja nie wiem, wiem tylko tyle, że to ma ultra zasięg i to jest dobre dla snajperów. Dobra, napiszmy good job, żeby nie... GG. O, jaki odrzut to ma. On ma chyba jakieś L3 czy co. No. Dużo zrobiłem.
Odrobiłem! No dobra. Odblokujmy sobie jedynkę, L1, L1 S-Type. Miałem zbierać na klocki, ale co tam. L2, L2 S-Type, L3. O, i L3 S-Type już nie kupię. Dobra, hardware. Ile kosztuje? Damage 16, blast 1, a, że blast, blast, czyli taki odrzut odłamków, coś takiego, nie wiem. Tak, coś takiego jak granat działa, takie granat odłamkowy, że odłamki lecą i odłamki właśnie zabijają, to o to chodzi, blast. Armor. Teraz kupić 2T czy jedno takie? Wolałbym kupić 2T jednak. A zobaczmy sobie, ile L5 będzie miał damage'a. Pewnie 1000. Nie, 23. <laughs> Dużo, bardzo dużo. Kurde. 23, to ja nie wiem. Kupmy sobie może na razie dwie takie. Albo nawet trzy, a co? Bo ja nie wiem, czy mi się zmieszczą. Chodźcie do mnie. Jakie to małe jest. Jak to nie mam? You may only have one type of gun. A, takie buty. Można mieć tylko jedne. A cały tier mi zleci. Na trzecim tierze będę leciał. Ja nie mogę. You may only have one type. A, jeszcze jedna. No mam trzeci, dwa, czwarty tier, co to jest? Kurde. Tu. Tu. Dajmy sobie jeszcze tu. Kurde. Nie wiedziałem, że to tak działa. O, ja nie... Myślałem, że można mieszać bronie, a to taki bullshit. Co jest w sumie słabe. No bo można... W sumie można się zrobić albo snajperem, albo... Można się zrobić albo snajperem, albo właśnie zwiadowcą.
Po co właśnie mój statek, pojazd na razie należy do snajperów. A! I co, że to się... A, rozwala się, czyli nie można walnąć sobie w górę i po prostu, ale to jest dziwne. Kurde, sorry gościu. Ale radarek też mi pomaga, bo... Gościu. Radarek też pomaga, bo... I tutaj się przydaje radarek. Bo on mi będzie pokazywał, gdzie będzie ten, no ten, o, tam o. Kurde, za mocno. I oni będą wiedzieć, że ktoś tutaj jadą. Zresztą w ogóle, ogólnie tutaj zawsze wiadomo, że ktoś jedzie. A, to ma jeszcze proces załadowania. Lol. Ja kogoś zabiłem? Yeah. Tam ktoś jest. A, trafił. Mój kill! Chyba tamte działka sobie... Nie, nie sprzedam ich. A, on też ma. Ale to tak będzie łatwiej walczyć przeciwko tym, przeciwko latającym. Nie? To będzie łatwo. I latającymi. Dobra. Aha. Kurde! Myślałem, że już mnie rozwalił. Ładuj się. Dobra, gościu. Rozwalił. Ale w sumie silnik mi rozwalił jak? Lol. Nie ogarniam jak. Ale te bronie są OP, a tamtych nie sprzedam. Może L3 albo L2 sprzedam. O, tak. Je sprzedam, bo nie wiadomo po co mi one. Ale te bronie są OP, no normalnie. No nie, nie da rady, ale fakt faktem nie da rady. Ale no OP jest. I obstawiam, że właśnie jak będzie L5S tak, to ona będzie tak się... Fiu, i tak szybko będą się ładować. A, poszła. Doleci. Ojć, trafiłem gościa. Powinno ich trafić. Skoro radarek ich już widzi. Trafiło. Oj, za nisko. No dobra.
Aha, jakie to jest OP. Ja chcę go zgarnąć. Kurde. Dobra, spadło obstukiwanie, tak. Nie, mam silniczek. Dobra, radarku, pokaż mnie. W sumie to bronie są OP, można ich nakupywać multum. I to jest dobre rozwiązanie dla mnie, bo ja mam mało klatek na sekundę, nie muszę się wpierdzielać w bitwę. Tylko stoję sobie z boczku. Od tylca sobie stoję, co nie? I będę ich walił. A, i one się wolniej obracają, ale to... No wiadomo, snajper, hello. Że wolniej będzie się odwracać, to było wiadome. Przecież. Ale to jest fajne dla latających też. No bo nie muszą się zniżać tak jak naprawdę. Jak wyskoczył. Radarek nikogo nie znajdzie? No nie, ktoś ma tyle samo killi co ja. Mam nadzieję, że stracił działka, bo ja chcę mieć 3 jednak kille, bo jak się ma najwięcej killi w drużynie... Ale ja chcę go zabić. Nie, no, zabił go. Dobra. Tak, wiedziałem, że to ten kurde jest. Wiedziałem, jakiś szybszy jest ode mnie. A, bo latający, dobra, wszystko ogarniam. I miał laserowe. No, dawaj. 1200. Hardware. Trzymam takie, ale sprzedam dwie takie. Czekaj, co? A, dobra, one kosztują 2000, dobra, ogarniam. No nie, brakuje mi. To może... Jasic. Mam jakieś klocki? Nie mam. Kurde. Bo brakuje mi stówki. O! Wiem, co zrobię. Hardware. Opracuję sobie to. Kupię sobie to. I... O której... Poczekajcie, sprawdzam ile... O której... A. 12 minut, okej. 12 minut jeszcze można pojechać parę bitew. O, jak szybko. Nawet nie zobaczyłem. Mars 1A, Tichonium Canyon. No, ale coś nie wierzę ludziom, którzy piszą, że na właśnie lodową jest 50% szans na trafienie, skoro ja właśnie częściej trafiam niż na Mars, bo Mars ma podobno 25% szans na trafienie.
A ja właśnie sądzę, że jest... U mnie jest na odwrót. Dobra. O, i teraz mogę jeździć sobie mostkiem albo jechać pod mostek. No. Bo to jest OP. Ale ktoś ze mną jedzie na mostek. Bo ja bym chciał jednak... O fuck. Nie strzelaj jeszcze. Tylko tak to się robi. Kurde, skręciłem. A, w kamień trafiłem. A, rozwaliłem cię. Aha, i co? Jeszcze jeden strzał. Jesteś mój. Koleżko. Nie no, tak to ja mogę grać. Kurde. Gdzie jest ostatni? Mam jeszcze jedną broń. Nie zawaham się jej użyć. Oho. Ktoś go zabił? Prawdopodobnie tak. Tak. Wygraliśmy. Nie no, tak to się kurde bawi. Skąd on trafia niby? No, coś się spóźniło. Dobra. 1200. Coś zmienili? Na czwartym tierze 1200 zarabiam? Lol. Nie O, tylko C. Mam 4000. Kupmy sobie 5500. Kupmy sobie to. Tak, to. Kupmy sobie to, weźmy sobie to. I postawmy. A może... Tak, tutaj. A to będzie takie ukryte. O. W sumie fajnie się jeździ. A, i napiszcie, czy mam nazwać swojego potwórka MK4. Haha. Wybaczcie, że przebudowałem go poza odcinkiem, no ale... No nie miałem mikrofonu. A ten jest imba, nawet bez no tej karty dźwiękowej. Bo nawet mocno łapie. Mówię nawet. O, snajper, tak, snajper. Czyli mam multum tych działek, co nie? No dawaj. Continue battle.
Co, że... Lol, zlagowało mnie. Czyli, że dużo tam osób jest. Bo oni nie strzelajcie, bo oni widzą wtedy, gdzie jesteśmy. Gość miał chyba ten. Oho, ho, platforma na broń, skąd ja to znam? Lol, to ma imba zasięg. Myślałem, że to się w powietrzu rozwala jeszcze. Trafiłem go? Dobra. A, dobra, on tu. No ruszę. Aj. Lol, taka bitwa to... A, trafiłem go. Trafiłem cię. Trafiłem cię. A, rozwaliłem cię. Kurde! Za długo się ładują, <laughs> trzeba kupić więcej. Ale jak na czwartym tierze dużo zarobię. No, 297 powiedział ten, co dużo zarabia. Kupmy sobie jeszcze takie działko. A może dwa takie. Kupmy sobie 7 takich. <laughs> O, to będzie... Bo co jak co, ale no... Postawmy je tutaj. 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 <laughs> Tutaj. Tutaj. O, zabrakło. Ojejć. To może ciebie tutaj, o. Teraz będę miał ultra, kurde. <laughs> Nie ma to jak... No 18 minutek. No, jeszcze z 3 bitwy można pociągnąć. O, znowu Mars. Ale tym razem po drugiej stronie. Nie, po tej samej. I uwaga.
W ogóle, jak ktoś wie, to niech mi napisze. Czemu po każdym update'cie muszę odinstalować i zainstalować Robocrafta, żeby działało? Napiszcie, czy wy też tak macie? Że jakoś dziwnie... Ło, L5, kurde. <laughs> Tak sądzę, pewnie to jakieś L3 czy co. O, żem strzelił. Ciekawe, czy kogoś zabiłem. Ale jaki ostrzał teraz robię. Teraz się opłaca mieć L1. A, trafiłem kogoś chyba. <laughs> Lol. Nie no, to tak jak na ślepo walenie. Może walenie to trochę złe słowo użyte. O. Oj, za daleko. Aż pod górkę poleciało. A! Zauważył mnie. Ale bitwy teraz to są, nie wiem, jakieś kurde ultra łatwe. Kurde! Zapomniałem, że to tak wolno. Aha, rozwaliłem go. I on mnie. Fakt faktem działka dalej się przydają. Nie, 537. Fakt faktem L1 one mi chyba tieru nie dają. To zobaczmy. Nie, dają tier. Co mają nie dawać? Taki ostrzał robię, kurde. Fakt faktem na 2A no za bardzo nie działa. Wiem, gdzie by była dobra miejscówka. Tak, tam to jest dobra miejscówka. Na te. Na snajperzenie. Tutaj też jest jakaś dobra, wątpię, że tutaj jest jakaś dobra kryjówka na tej mapie. Na snajperze nie można podjechać pod mostek i walić do gości. Ale to się wolno odkręca. Walnijmy tak. Ciekawe, czy kogoś zabije. A to takie Derp, Micho Piotru, MichuGaming zabił 5 osób. <laughs> O! Niżej trzeba. O, tak o. Mniej więcej. Jak radarek już uchwycił, to już można walić. O, dalej za wysoko. Tak o. No to tak. No i wystarczą dwa strzały.
O, macie. Fuck. A, ciężko w latający trafić. Dlatego ja się nie zajmuję latającymi. Tylko tam walę. Już kurde, strzelam, co ja mam z tym walę? A, dostał. Dostał. A, już nie dostał. Dawaj, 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 dawaj. Ktoś dostał w ogóle? O, za kamieniem. O, za mocno. Dobra, czy tam podje? Kurde. No, <laughs> a ja jestem na strzał. Fucking bitch. Wow, jak szybko minęło. Mam 23 minuty. W sumie nie tak dużo. Jeszcze jedna bitewka. Jeszcze jedna bitewka. No i będę się żegnał z wami. Bo muszę jeszcze dzisiaj wyrenderować i przesłać dla was. Bo nagrywam jednak po przychodzeniu do szkoły. Ohoho! Jeszcze jak wszyscy u nas będą mieli te nie kanon lasery, plasma kanony. Ło, to ich, a oni tylko lasery. Ale w sumie L5 kontra te. L5 pewnie jest na strzała. Fakt faktem 16 damage'u to nie jest jakoś ultra dużo. Dobra, tutaj jest fajne stanowisko. Tak, po tej stronie jest stanowisko. Bolid F1, Harasaki jakiś. Harasaki 1. Bolid F1. Bolid F1. Tak w ogóle jak ktoś się interesuje bolidem F1, to taka ciekawostka, że już no w ten weekend będzie pierwszy wyścig. Nie wiem gdzie. Ale no. Mają tu jeszcze światła. Dobra. Walnijmy im tam. Już widzę, że przestrzeliłem. O, mordka Creepera. W ogóle właśnie widać, jak gracze Minecrafta tutaj są. <laughs> Ale ostatnio widziałem Ghosta, Gasta ktoś zrobił. Tam, tam. Bo tam ktoś zawsze jest. No, o, tutaj ktoś jest. Na górze gdzieś. Kurde! Samolot. Zrobię coś samolotem. Ale... O. Powinienem go trafić. Fuck, się udało.
Walnijmy tam. Wiem, że tamten jest najbliższy, ale ja z tamtym nic nie zrobię. Kurde. Fuck. A, i co? A ty dalej masz działko. Mój będzie. Odwal się od niego. Mój będzie. A! A to ma jakiś znacznik pokazywania? Czy się trafia? Chyba jest. A, fucking. Bo on jest nade mną i ciężko trafić go. Ale muszę kogoś zabić. Powinienem go zabić teraz. Gdzieś tam jest. Centralnie, gdzieś tu. Wygrywamy, lol. Walę tam. No strzelam, co ja mam z wałem. Tak, fajnie. A tutaj jest. Jo, i on strzela tymi. Ja lecę na tamtego, bo tego nie zabiję, a muszę jakiegoś zabić. W końcu bitwa ostatnia. Ostatnia bitwa, kurde, odcinek będzie miał powyżej 25 minut. Ale pokaż mi innego bliskiego. Jedziemy przejmować bazę. A co? Strzeliłem, mam nadzieję, że tak zabiłem go. Oho, ho! Walnął. Spadek FPS-ów odczułem. Muszę wjechać. No dawaj. Aha! Tym też się zdradza pozycja bardzo. Ja go chcę zabić. Kurde! Przeleciało. Długo się strasznie ładuje. Dobra, także ja jeszcze popatrzę sobie. Ile mam? 27 minut, także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja byłem MichuGaming. Do zobaczenia. Cześć, odsalutuję wam.